I stało się, że król Mosjasz zezwolił, aby 16 silnych mężczyzn poszło do kraju Lehi-Nefi dowiedzieć się o swych braci. I wyruszyli następnego dnia, mając na czele Ammona, potomka Zarachemi, silnego i potężnie zbudowanego mężczyznę. I nie wiedzieli, w jakim kierunku mają podążać w puszczy, aby dotrzeć do kraju Lehi-Nefi. Błąkali się więc w puszczy przez wiele dni, spędziwszy tam 40 dni. Po 40 dniach błąkania się doszli do wzgórza, które znajduje się na północ od kraju Shilom, i tam rozbili swe namioty. I teraz tak, no znowu, jeżeli chodzi... Ja bardzo lubię tę historię. Tak, ja chcę tak powiedzieć, że bardzo lubię tę historię. Wydaje się być jakąś taką wprowadzeniem do krótkiej historii przygodowej w Księdze Mormona. Takich historii jest tam sporo, a ta bardzo się dla mnie wyróżnia. Dlaczego? No ze względu na liczbę 40. Liczba 40 w Pismach Świętych jest liczbą, niektórzy mówią magiczną, tak, inni mówią, że bożą, boską. Jest typową liczbą dla wędrówki. Coś się dzieje przez 40 dni, 40 miesięcy, przez 40 lat Mojżesz błąka się z narodem wybranym po pustyni. No, ja się uśmiecham, tak, bo wiadomo, że do tej ziemi obiecanej, do której Mojżesz szedł, to piechotą można dojść w 2 tygodnie, także bez przesady z tymi 40 latami. Ale chodzi o sam fakt użycia tej liczby 40. Tutaj wysłannicy króla błąkają się w puszczy przez 40 dni. A więc znowu obecność tej liczby aż wzywa do tego, żeby zrozumieć w sposób symboliczny tę wędrówkę. No więc pochylmy się nad tą historią w ten sposób. 40. Wyprawa przygotowana natychmiast. No właśnie. I bardzo ważna rzecz tutaj się pojawia, mianowicie fakt, że wszyscy idą pod dowództwem Ammona, który jest osobą bardzo silną, tak? Księga Mormona wzywa do tego, żeby być przygotowanym do wędrówki. To jest po pierwsze. Do wędrówki przez życie. Sprawdzajmy, jak jesteśmy przygotowani do każdego dnia, do przedsięwzięć, które mamy. I w pewnym momencie bohaterowie Księgi Mormona, a dokładnie Kroniki Mosjasza, docierają do wzgórza i tam rozbijają swoje namioty. Oni jeszcze nie dotarli na miejsce, tak? Wzgórze to jest miejsce szczególne. Wzgórze w Pismach Świętych to jest miejsce refleksji, spokoju, zastanowienia się, modlitwy. Pamiętajcie o modlitwie w trakcie każdej wędrówki, tak? To znaczy o tym, żeby co by się nie działo, nawet jak błądzicie, znajdźcie sobie takie swoje wzgórze. Gdzieś tam zawsze macie swoje wzgórze. To może być wasz pokój, to może być rodzinny dom, to może być kaplica, to może być jakieś miejsce szczególne, tak? Gdzie możecie na chwilę przemyśleć różne rzeczy, przemyśleć swoje plany, rozbić swoje namioty.
Księga Mormona wzywa tutaj do odpoczynku, duchowego odpoczynku, do takiego naładowania akumulatorów. A pozdrawiam teraz z okolic Placu Trzech Krzyży, tutaj z takiego właśnie miejsca, gdzie lubię sobie chodzić na spacer rano, jak jestem w Warszawie, tak żeby sobie podumać, tak? I się zastanowić, jak ten dzień będzie wyglądał. Cześć, na razie, trzymajcie się.